I was never the one to write up a song for just anyone. I, I was always the one to find myself lost in long conversations, oh, 'cause I've always been told that things will unfold if you keep on waiting. But then you came along and proved me all wrong. I was so mistaken. 'Cause you glue all the pieces back together. Yeah, you, you take all my wrongs and make 'em better. Yeah, you, you're making me wanna try forever. And I feel so free, oh my sweet baby.
Chcesz mi naprawdę tego gila nagrać?
I was never the one to give up the ghost, no, I was so stuck. I kept on playing my part, wanting to give up 'cause nothing was changing. But with you it's so clear, and now that you're here I see colors in every spectrum. Guess I finally learned my lesson, 'cause you glue all the pieces back together. Yeah, you, you take all my wrongs and make 'em better. Yeah, you, you're making me wanna try forever. And I feel so free, oh my sweet baby. And I think to myself, and I'm thinking out loud, we won't need nothing else for the rest of our time. And I know it so well, I will always be by your side.
Witajcie nasi YouTube'owi przyjaciele. Pamiętam z dzieciństwa to wielkie oczekiwanie na święta Bożego Narodzenia, na Wigilię, ubieranie choinki i na prezenty. Nie wiem jak wam, ale mnie się strasznie dłużył ten czas oczekiwania. Wydawało mi się wtedy, że trwa to całą wieczność. To oczekiwanie miało w sobie oczywiście coś magicznego, ale było też podszyte lekkim zniecierpliwieniem. Z perspektywy czasu tęsknię do tamtych chwil, bo teraz z kolei przychodzi sobie grudzień i nie wiadomo kiedy z pierwszego robi się dwudziestego czwartego grudnia. Czas ucieka jak szalony.
Przed świętami staraliśmy się wysłać jak najwięcej paczek z zamówieniami do naszych klientów. Wydaje mi się, że była to dla nich miła niespodzianka i można powiedzieć prezent, bo część odlewów udało nam się wykonać dużo szybciej niż obiecaliśmy. Było dużo pracy i mało odpoczynku i czasu wolnego. No i oczywiście mieliśmy nagrywać w tym czasie dużo filmików. Miało być pakowanie prezentów, ubieranie choinki i jeszcze inne odcinki, bo w głowie mam moc pomysłów. W końcowym rozrachunku nagraliśmy tylko trzy prawie vlogmasy. Były przymiarki do czwartego z ubieraniem choinki, ale nie starczyło nam na niego czasu. Nagraliśmy tylko ścinanie drzewka ze skraju naszego lasu. I tu podkreślam, że nie można od tak sobie wyciąć ze swojego lasu drzewa. W zależności od drzewa robi się to na zgłoszenie lub zezwolenie. Zostawiamy Wam w opisie filmu linka do informacji na ten temat. Jest i nasza piękność.
Chyba jest za duża jak na nasze bombki i światełka. Przyszedł mąż, spóźniony i komentuje. <laughs> Czyli choinka ma około metr osiemdziesiąt pięć. Chyba nigdy takiej w naszym wspólnym życiu nie mieliśmy. Stojak z Ikea D I Y.
Pro, prowizorka to moje drugie imię.
O tu. Tu najbardziej potrzebuję. O tu.
Stwierdziliśmy z Dawidem, że skoro nie wyrobiliśmy się ubrać z wami choinki, to teraz sobie ją razem rozbierzemy. Na naszą choinkę wybraliśmy sosnę. Zawsze chciałam ubrać sosnę zamiast jodły czy świerku, bo tu na wsi kiedyś, kiedy mama była mała, ubierało się właśnie sosny. Nie było dostępu do innych drzewek świątecznych, więc przed świętami dziadkowie szli do swojego lasu i wybierali kształtną sosnę, którą później ubierali. Część bombek na tej naszej sośnince jest zresztą po babci scholastyce. Przesadziliśmy chyba z wysokością tej naszej sośninki. W każdym razie w tym roku zgłosimy do wycinki inną sosnę, pewnie mniejszą, i postaramy się ją ubrać wspólnie z Wami.
I włączyć teraz hyperlapsa.
Bardzo dziękujemy za subskrypcję, łapki w górę i każdy jeden komentarz. Niezmiernie miło nam czytać Wasze ciepłe słowa. Do zobaczenia!